Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj przygotujemy golonkę. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy od przygotowania wywaru. Do około trzech liter wody wrzucam dwie marchewki, jedną pietruszkę, około sto pięćdziesiąt gram selera, cebulę, ziele angielskie, liść laurowy i łyżkę soli. Do gotującego się wywaru wrzucam golonkę. Całość gotuję około półtora godziny pod przykryciem na wolnym ogniu. Następnie przechodzimy do przyrządzenia marynaty. Czosnek drobno siekam. Do czosnku dodaję małą łyżeczkę musztardy, łyżeczkę papryki słodkiej, płaską łyżeczkę soli, szczypta pieprzu, łyżeczkę tymianku i łyżeczkę płynnego miodu. Całość dokładnie mieszam.
Ugotowaną golonkę przekładam do naczynia żaroodpornego.
Dodaję szklankę wywaru i nacieram naszą marynatą.
Naczynie żaroodporne przykrywam drugą połówką.
I wkładam do piekarnika rozgrzanego do dwustu stopni Celsjusza na około godzinkę. Po tym czasie zdejmuję pokrywkę i dopiekam jeszcze jakieś dwadzieścia minut. Tak prezentuje się gotowa golonka. Zapraszam do subskrypcji kanału i do zobaczenia. Cześć!